Witam wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj zagramy sobie w Koło Fortuny. Ja jestem Tomson. A moimi bohaterami odcinka będą Agata i Mateusz. Dwóch najlepszych, jedynych subskrybentów kanału. Kto będzie zwycięzcą, tego dowiecie się już za chwilę. Dodam jeszcze, że nagroda główna to wybrany osobiście przez zwycięzcę skin do gry Counter Strike o oszałamiającej wartości 15 zł. Oczywiście w StatTraku. Miłej zabawy. Nie trzymam was już w napięciu. Zaczynamy zabawę. Jak widzicie, na kole pojawiły się imiona naszych bohaterów. Każdy ma 50% szans na zwycięstwo. Niech się dzieje wola. Także przykro mi, Mateusz. Może za miesiąc, może za rok, lecz nie dziś. Niestety. Dla ciebie niestety. Agata jest zwycięzcą. Zapraszamy do następnego odcinka.